A więc wyjmujesz swój aparat z pudełka i zastanawiasz się, co ustawić w pierwszej kolejności, żeby móc zacząć robić zdjęcia. I w tym przypadku podpowiem 6 rzeczy, 6 ustawień, które mają wpływ tutaj na pracę z aparatami Sony i mocno ją przyspieszają i ułatwiają. Oczywiście zapraszam do takiej kompletnej instrukcji poradnika, jak ustawić tutaj aparat Sony, więc tutaj podlinkuję. Ale to jest taki skrót opcji, które są najistotniejsze, tak żeby zacząć już fotografować. Więc przejdźmy do menu. Pierwsze ustawienie, które jakby jest dosyć ważne. W tym przypadku wchodzimy w pierwsze menu, nośniki i tu wybieramy ustawienia nośnika nagrywania. W tym przypadku nośnik nagrywania możemy osobno wybrać dla zdjęć i dla filmu. Jeśli wejdziemy w tą opcję i wybierzemy tutaj gniazdo pierwsze, aparat będzie zapisywał zdjęcia tylko na gnieździe, czyli w karcie pierwszej. Jeśli wybierzemy drugą, to drugi. Jeśli wybierzemy nagrywaj jednocześnie, to będzie automatycznie nagrywał na obydwie karty. W przypadku, kiedy damy sortuj, no to będzie automatycznie robił tak, że będzie nam rawy wrzucał na jedną kartę, a JPEGi na drugą. Ja chcę, żeby równocześnie zapisywał na obydwie karty rawy i JPEGi, bo ja robię RAW plus JPEG. Jeśli robisz same rawy, no to wtedy automatycznie na dwie karty będą trafiały rawy. Ponieważ chcę też backup filmów, a również też filmuję, to również chcę, żeby aparat automatycznie zapisywał na obydwie karty. Też możemy oczywiście to zmienić, ale ponieważ daje nam taką możliwość, no to daję zapis. I tu jest w przypadku automatycznego przeładowania nośnika, czyli jeśli nasza karta zrobi się pełna, to aparat automatycznie zacznie zapisywać na drugą kartę. Jest to dobre, jeśli zapisujemy właśnie na jeden slot, a w drugim mamy pustą kartę, więc wtedy automatycznie aparat jakby możemy sobie tą kartę podmieniać jakby w nieskończoność w każdym slocie, ale w tym przypadku ja chcę, żeby równocześnie aparat mi zapisywał na obydwu. Dodatkowo rzeczą, która jest dosyć istotna, jeśli chodzi o tryb pracy, to elektroniczna migawka. I w tym przypadku ja tutaj może przejdę do trybu, z którego najczęściej korzystam. Więc w tym przypadku ja mam tą opcję włączoną, czyli tutaj mamy migawkę mechaniczną z włączoną pierwszą kurtynką właśnie, że elektroniczną. Dzięki temu aparat jest cichszy. Nie wiem, czy to będzie słychać tutaj na zdjęciu. Tylko muszę zdjąć dekielek, żeby było widać, że złapie ostrość. To jest z tym trybem migawki elektronicznej pierwszej kurtynki.
Jak słychać, aparat jest głośniejszy z tą migawką zwykłą, mechaniczną, więc ja ogólnie większość zdjęć robię z włączoną tą pierwszą kurtynką elektroniczną. Dzięki temu jakby słyszymy tylko jeden klik. I uważam, że jest to mega, mega istotne pod kątem takim, że jesteśmy wtedy dużo, dużo cichsi. Ja wiem, że niby to większości osób nie przeszkadza, ale ja mimo wszystko wolę jednak w tym trybie z pierwszą elektroniczną migawką włączoną. Jedyne, o czym warto pamiętać, jeśli pójdziemy na sesję plenerową i będziemy używać lampy błyskowej w trybie HSS, czyli High Sync Speed, synchronizacji z krótkimi czasami, wtedy musimy tą funkcję wyłączyć ze względu na to, że wtedy będziemy widzieć tak zwany banding, czyli na zdjęciu będą pasy. Przy zdjęciach bez lampy błyskowej zazwyczaj ujdzie nam to na sucho, ale w przypadku, kiedy korzystam z lampy błyskowej, mam akurat tutaj u góry zapisany tryb manualny pod C3, to pokazuje jakby w konfiguracji całego aparatu od początku. Tam wtedy mam ustawione tylko mechaniczną. W przypadku, kiedy pracuję ze światłem naturalnym lub mieszanym, takim zastanym, standardowo mam ustawione tę elektroniczną migawkę pierwszą włączoną, ze względu na to, że aparat jest dużo, dużo cichszy. Wydaje mi się, że też może mieć to wpływ jakby na samą jakby tutaj też żywotność migawki. Jedyne też podobno jest różnica w bokehu, więc jeśli pracujemy w plenerze z obiektywami 1.8, 1.4, 1.2, to ten bokeh minimalnie będzie troszkę, nazwijmy, gorszy, ale dopiero wprawne oko to zauważy, więc tak naprawdę nasi klienci tego nie zauważą i my prawdopodobnie, jak nie będziemy mieć porównania 1 do 1, to też tego nie zauważymy, ale warto mieć to na uwadze, że ten tryb może coś takiego powodować. Dodatkowo rzeczą, którą warto zmienić, to już przechodzimy do ustawień autofokusu. I tutaj mamy coś takiego jak kolor samego czujnika, tego punktu ostrości. Jak tutaj widać, ja mam go czerwonego, ale może standardowo on jest biały. I przez to powoduje, że czasem na białym tle, na przykład jak jest biała suknia, może on jakby być niewidoczny, więc w tym przypadku, ponieważ właśnie w Sony A7 IV mamy taką możliwość, ja polecam sobie standardowo zmienić na kolor czerwony. Jeśli aparat znajdzie ostrość, to automatycznie zmienia się on na tryb zielony. Dodatkowo rzeczą, jeśli chodzi o pracę tutaj samego autofokusa, jest to polskie tłumaczenie nie do końca menu jest takie jakby przejrzyste.
Napęd przysłony w trakcie AF. I standardowo jest ustawiony właśnie standardowy. I to powoduje, że jeśli ustawimy przysłonę F8, aparat ma problemy z ostrzeniem, ponieważ on ustawia tą ostrość wtedy na przysłonie 8, a jak jest ciemno, to jak wiemy, aparat domyka tą przysłonę właśnie do F8. Wtedy ten otwór, przez który wpada światło, jest dosyć mały. Więc żeby to jakby ułatwić sobie to ostrzenie, ponieważ często fotografujemy w ciemnych kościołach, ciemnych salach, to ustawiamy priorytet ostrości. Aparat nas tylko ostrzega, że może być słyszalny dźwięk napędu przysłony i może nie być wyświetlana na ekranie wartość przysłony, więc tym się nie przejmujemy, bo ten dźwięk jest tak naprawdę niezauważalny nawet z aparatami, z obiektywami, które nie są natywnymi. Lekko jest to słyszalne, ale nie jest to uciążliwe, tak jak na przykład dźwięk migawki, więc ustawiamy na priorytet ostrości. Dzięki temu aparat będzie dużo lepiej ostrzył. Tutaj wrzucę link do opisu, który pokazuje właśnie, jak to działa, bo to jakby za mało tutaj mam czasu, żeby to omówić. Dodatkowo też jakie tryby ostrości ustawić, więc standardowo ja ustawiam na tryb ciągły, dzięki temu aparat cały czas ustawia ostrość, czyli nawet jeśli nasza para będzie się przemieszczała, aparat cały czas będzie ustawiał tą ostrość. Mogę nawet zademonstrować, jak to wygląda. Jeśli mamy naszą parę, to nawet jeśli ja się zbliżam czy oddalam, to jest oczywiście zdjęcie, więc aparat może mieć tam jakiś czasem problem, bo to jest jakby zdjęcie na papierze, ale on cały czas tą ostrość śledzi, więc to naprawdę tutaj mega ułatwia i powoduje, że mamy możliwość jakby cały czas ustawiania tej ostrości. I dodatkowo ważne jest, żeby ustawić priorytet w AFC zrównoważony nacisk, ponieważ jeśli ustawimy wyzwalanie, to aparat będzie wyzwalał nawet jeśli ta ostrość nie będzie ustawiona. Jeśli ustawimy AF, no to aparat będzie wyzwalał tylko w momencie, kiedy jest super ostre. A nam zależy, żeby jednak aparat wyzwalał nawet jak tam ostrość minimalnie gdzieś ucieknie. Tutaj u góry wrzucę też link i w opisie będzie można znaleźć, jak ustawić autofokus właśnie w aparatach Sony w nowszych modelach A7 IV czy A7RV, A1 i tak dalej. Dodatkowo czułość śledzenia, no to polecam ustawić na standardowy, to się najlepiej sprawdzi. I jeszcze jedna rzecz, która jakby ma znaczenie, to tutaj priorytet twarzy oczu też na włączony i ustawiamy na człowieka. Więc tak naprawdę to ustawienie i dodatkowo jeszcze jedna rzecz, tylko na wcześniejszym oknie, obszar ostrości. I tu jest dosyć istotne, żeby ustawić go na śledzenie punktowy S. I to tłumaczę, dlaczego tak, ale w tym osobnym filmie, ale polega to na tym, że dzięki temu mamy tutaj ustawioną ostrość I tak naprawdę aparat nam śledzi cały czas w tym miejscu konkretną osobę. Więc to jest naprawdę mega. Nie musimy tutaj jakby dodatkowo jakichś tam ustawień robić. I jeszcze jedna rzecz, która jest dosyć istotna, jak przypisać tutaj sobie przyciski. Więc przechodzimy do <clears throat> ustawień. I co jest ważne, żeby pod przyciskiem AL ustawić sobie priorytet oczu i dodatkowo pod przyciskiem czwartym możemy sobie przypisać taki przycisk, ja to mówię, awaryjny. Dzięki temu, kiedy wejdziemy w tą opcję, możemy sobie przypisać, jakie tryby chcemy, żeby były ustawione. Ja to nazywam taki zwany przycisk ratunkowy, czyli nieważne, co poustawiamy tutaj na kółku, jeśli przytrzymamy ten przycisk, w tym przypadku ja mam to pod C3, tu u góry, aparat mi ustawi tryb program automatyczny, to jest ten P, tak zwany. W tym przypadku przysłona i szybkość migawki będzie ustawiona też automatycznie. Zdjęcia seryjne, czyli mogę zrobić serię zdjęć, kompensację mam na 0, auto ISO, tryb pomiaru wielopunktowy, czyli aparat bierze wszystko pod uwagę, tryb ostrości ciągły, śledzenie, czułość śledzenia standardowa, AF włączony, czyli że autofokus będzie działał. Dzięki temu, nieważne w jakim jestem trybie, nawet jeśli będę w trybie na przykład manualnym, tak tutaj widać, bo od razu wszystko przyciemniało, jeśli wcisnę C3, aparat automatycznie ustawia ostrość na najbliższym obiekcie, który widzi i ustawia parametry, które uważa, że są najlepsze. Więc w tym przypadku naprawdę jest to taki przycisk ratujący, że tak powiem, sytuację. Więc to są opcje, które polecam mieć ustawione zaraz po wyjęciu z pudełka i one w zupełności wystarczą tak, żeby już zacząć przygodę z fotografią i żeby nasz aparat działał poprawnie. Ale jeśli chcesz dokładnie omówioną każdą funkcję, to zapraszam do tego filmiku i tam opisuję dokładnie, jakie parametry mam ustawione, jakość zdjęć, jak pracę tryb autofokusa, czy dodatkowe jakieś konfiguracje przycisków i tak dalej. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli tego typu filmy Cię interesują, to zapraszam do subskrybowania. Jeśli ten film Ci się podobał i przydał, to będzie mi miło, jeśli zalajkujesz, bo to wspiera tutaj ten kanał. Dzięki wielkie, zapraszam do oglądania kolejnych filmów, udanych kadrów, pozdrawiam. Hej, cześć!